Witam Was, kochani, tutaj Lilia z kanału Kobiece DDA. Chciałabym podzielić się z Wami, co u mnie, więc dzisiaj sprzątam i układam, ponieważ jutro mam wizytę w końcu tej firmy, która będzie robiła roboty z powodu tego cieknącego, pamiętacie, mówiłam Wam o tym cieknącym suficie, który praktycznie sprawa się ciągnie już półtorej roku. Wyobrażacie to sobie? Półtorej roku. <laughs> Nie mogłam się doprosić właściciela budynku, żeby cokolwiek z tym zrobił. I w końcu moja ubezpieczalnia zadecydowała, że koszty nie są tak aż wielkie, no więc biorą to na siebie, żeby zlikwidować tą awarię. Chociaż ja w ogóle nie mam nic wspólnego z tą awarią, to znaczy woda się lała gdzieś z pionu, z sufitu od sąsiada, nawet sąsiad też nic nie zauważył, że ma jakąś wodę, która się leje. Prawdopodobnie woda się lała gdzieś, jakiś, nie wiem, błąd techniczny, coś było nie tak na poziomie technicznym już od początku. Nie mogłam się w ogóle doprosić, żeby ktokolwiek przyszedł od półtorej roku. W końcu tam ktoś, jeden facet przyszedł, odkręcił, okazało się, że właśnie woda się gdzieś leje z pionu. No i u mnie są ślady na suficie w łazience, zniszczony jest tam farba na suficie, potem jest linoleum zniszczone, jest też te progi drewniane są zniszczone, no więc po prostu w końcu moja ubezpieczalnia zgodziła się zlikwidować tą awarię, chociaż mówię, to w ogóle nie, ani ja, ani nie miałam cieknącej pralki, nic, a muszę ponosić, jakby muszę, no, ponoszę koszty, moja ubezpieczalnia ponosi koszty naprawienia tego, nie? No. Także jutro przychodzą, musi być opróżniona łazienka, no i tyle. I staram się działać, ale w ogóle to ogólnie czuję się nadal taka wypompowana totalnie.
Energetycznie i fizycznie i tylko bym spała i jednocześnie ten sen nie jest regenerujący. Też dzisiaj się podłączyłam pod meeting. W ciągu dnia też mam takie lęki właśnie związane z szukaniem pracy, w ogóle nie wiem jak to... U mnie bardzo często dominuje coś takiego, takie poczucie zagubienia. Nie wiem, za co się zabrać, nie wiem, od czego zacząć. No i właśnie z tym szukaniem pracy to jest o tyle trudne, że właśnie ja nie wiem, jak tak ktoś z zewnątrz mi nie pomoże, no to ja nigdy z tego czarnego, z tego błędnego koła nie wyjdę. Bo czasami jak się ma jakieś tam schorzenia czy coś, to potrzebny jest taki, no tak jak z tym moim pokojem, nie? Że nie mogłam wyjść na prostą, dopóki ktoś prywatnie mi nie wyciągnął, nie podał ręki, żebym mogła z tego się wykaraskać, nie? Bardzo trudne to jest, bardzo trudne. No i odczuwam w tej chwili właśnie takie zmęczenie, może też będę musiała się udać do mojego lekarza. No bardzo dużo jest takich spraw bardzo przyziemnych, codziennych, które są żmudne, które są nie do końca przyjemne, które kręcą się wokół bardzo podstawowych spraw. Ostatnio też teraz wychodzi Czerwona Księga DDA, więc też skontaktował się ze mną kolega z meetingu, który tam się zapisałam na Czerwoną Księgę, no i są też koszty przesyłki, które są dość wysokie tutaj do Unii. No zobaczymy. Napisałam do dziewczyny, która to rozdystrybuuje tą księgę. Dzisiaj jest zebranie intergrupy, bardzo dużo osób się podłączało. Ja nie mam siły się tam podłączać. Mam dużo takich codziennych spraw i mało energii, żeby załatwić swoje podstawowe sprawy. No więc tyle, nie podłączyłam się. No, nie jest dużo takich właśnie spraw i lęków codziennych, które się powtarzają. No i przede wszystkim też taki cały czas gdzieś jest ten taki wewnętrzny dół i to poczucie pustki, ogromne poczucie pustki, poczucie bezsensu, poczucie nie wiadomo do czego zmierzam. Troszeczkę modlę się, powierzam to sile wyższej.
No trudne to wszystko jest, żeby zobaczyć sens, żeby cieszyć się z małych rzeczy. We mnie jest bardzo dużo takich nierozwiązanych spraw wewnętrznie, konfliktów wewnętrznych, jakichś traum. No i one gdzieś tam w postaci takich obrazów, cały czas gdzieś w głowie mam te obrazy, no takie związane właśnie z ostatnimi latami. Dzisiaj rano była w domu projektów kawa. Zawsze tu jest na początku tygodnia taki rytuał mają, że zaczynają tydzień od kawy, nie? I tam poszłam. Poszłam trochę później. Ciągle się pojawia ta sama osoba, ta, o której wam mówiłam, ta złośliwa. I to jest niezbyt fajne. No trudne, trudne to wszystko jest. Układam tutaj te książki, to wszystko. W wolnych chwilach mam tak, maluję trochę akwarelami. Kopiuję właściwie różne rysunki. Dzisiaj kopiowałam też, żeby się zrelaksować, jakiegoś tam w cudzysłowie robaka. <laughs> Nie wiem, chrząszcza czy coś takiego zielonego. Tak, dla własnej przyjemności. Lubię malować, lubię kopiować te malunki. Bardzo mi to sprawia taką frajdę. To jest coś dla wewnętrznego dziecka. A co poza tym? No mam bardzo, bardzo dużo książek. Bardzo dużo książek i to jest też takie właśnie, nie wiem, czy to kompulsja, czy coś takiego, te książki. Mam naprawdę bardzo dużo książek. Mam w ogóle tendencję do kumulowania rzeczy. To jest jeden z takich, jeden z takich moich, to jest jedna z takich moich uzależnień, można powiedzieć. Kolekcjonowanie książek. Zawsze tak było. No i to też wyraża moje niepokoje, moje lęki. Nie do końca czasami potrafiłam sobie z tym poradzić, uporać się z uporządkowaniem. A w ogóle dochodzę do wniosku, że właśnie głównie dużo tych trudności jest związanych z tymi deficytami z dzieciństwa, wiele bardzo takich potrzeb, które nie zostały spełnionych, to zagubienie związane właśnie z brakiem obecności, opieki takiej rodziców. I bardzo często siebie za to winiłam, bo dziecko najczęściej bierze to na siebie.
Bardzo to jest wszystko trudne. Kochani, wczoraj byłam sobie trochę, tak, byłam na polskiej mszy, raz na 2 tygodnie chodzę na polską mszę, potem poszłam ze znajomym do restauracji portugalskiej. Bardzo rzadko chodzę do restauracji, ponieważ to są koszty. No niestety teraz jest kryzys, finanse są dużym problemem, ale skusiłam się na coś takiego i tam był taki, były, było danie ziemniaki z taką fajną cielęciną, nie? Dobre to było. Mój znajomy wybrał jakieś takie coś na bazie frytek, jakiś taki ser, trochę ciężkie. Także ja to, co wybrałam, to byłam z tego zadowolona. <clears throat> Restauracja to jest taka przy niedaleko polskiego kościoła. I ja lubię tam chodzić. Jest taka dobra atmosfera, zawsze jest dużo ludzi. No, fajna, fajna sprawa. A potem pojechałam z tym znajomym do, jest tutaj, niewiele rzeczy tutaj mamy do zwiedzenia, ale potem tam jakiś taki był klasztor odwiedziliśmy. Klasztor. Właściwie to nawet nie zwiedzałam, tam jest taka księgarnia, oczywiście zawsze te książki i te książki mnie tak przyciągają, nic nie kupiłam. Natomiast taka wycieczka pierwsza od dłuższego czasu, bo naprawdę bardzo mało w tej chwili wychodzę, bardzo mało w ogóle się spotykam z ludźmi, bardzo mało gdzieś wyjeżdżam. Tak, wychodzę, ale dużo mniej niż kiedyś. No także był tak w sumie wstałam wcześnie, poszłam na tą mszę ze znajomym, staram się wstawać, ale ciągnie mi się to zmęczenie cały czas. Potrafię na przykład zasnąć i mieć problem z obudzeniem się. No, także dzisiaj właśnie byłam na tej kawie. Po pierwsze takie wypady od dłuższego czasu i czuję, że potrzebny mi jest jakiś wypoczynek, jakiś relaks.
W tym tygodniu, tak jak Wam powiedziałam, mam 2 dni właśnie z życiorysu wycięte z powodu tych robót. No ale muszę się skupić też na tym szukaniu tej pracy, ale tak naprawdę nie czuję tej motywacji. Nie czuję tej motywacji, ponieważ nie wiem, w ogóle w przypadku osoba, która jest pełnosprawna, ona nie ma takich problemów, a jak masz taki problem, no to nie wiesz w ogóle, jak to ugryźć. I cały czas też nerwowo momentami sprawdzam, czy napisał do mnie jakiś tam doradca. W ogóle w środę mam spotkać się z moją sponsorką jeszcze. Teraz wypisuję traumy na czwartym kroku. I sporo roboty jest z tym związanej. No także powiem Wam, że tak to u mnie wygląda. Jestem ciekawa, co u Was, jakie są wasze odczucia, jak się w ogóle czujecie. Bardzo będę Wam wdzięczna za lajki, naprawdę, bo to naprawdę pomaga rozwijać się kanałowi, pozwala też, aby pewne treści związane z DDA dotarły do innych ludzi. Bardzo Was proszę o lajki, może Wam się nie chce, ale słuchajcie, ja kiedyś tego nie rozumiałam, dlaczego trzeba dawać lajki. No po prostu to pomaga rozwijać się, pomaga, aby te treści dotarły, szczególnie właśnie treści o programie DDA, dotarły do ludzi. Dla mnie to też jest ważne, dla mojego rozwoju, dla rozwoju innych ludzi. Bardzo będę Was wdzięczna, lajki za abonament na mój kanał i chyba to rozumiecie. Bardzo, bardzo jestem Wam wdzięczna z góry i dziękuję za wysłuchanie mnie. Ściskam Was ciepło. Trzymajcie się.